Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku kryptowalut. <clears throat> Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. <clears throat> Przechodzimy sobie do wykresu Bitcoina. Widzimy tutaj z poziomu, który wyznaczaliśmy sobie, znaczy on jest od długiego czasu już wyznaczony, siedemdziesiąt jeden dwieście czterdzieści, reakcję podażową, zejście ponowne do sześćdziesiąt sześć tysięcy, tutaj mieliśmy zejście sześćdziesiąt pięć dziewięćset, gdzie widzimy wsparcie dla ceny tutaj na tej zielonej linii, zamknięcie się, kolejne wsparcie mamy tutaj sześćdziesiąt trzy osiemset osiemdziesiąt cztery i sześćdziesiąt jeden czterysta dwadzieścia cztery. Natomiast taki najsilniejszy klaster tu wsparcia znajduje się w okolicach między, poniżej tego knota, tak, czyli tutaj w okolicach pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów i bardzo możliwe, że to zejście tutaj będzie kontynuowane, natomiast no, wsparcia tutaj są po drodze bardzo ważne. Najważniejszym oporem w tej chwili dla mnie jest to, o czym mówię od dłuższego czasu, sześćdziesiąt dziewięć sto dwadzieścia siedem. Utrzymanie się nad tym poziomem jest dla mnie kluczowe jako szczyt poprzedniej hossy. Na ten moment widzimy, że wybiliśmy ten, tą A T H na Bitcoinie, natomiast no, tutaj to podbicie, które mamy, utworzyło nam niższy szczyt, tak? Także ja będę obserwował, co tutaj się zadzieje, czy będziemy mieli niższy dołek od tego, jeżeli on się nam pojawi, może to dać chwilowe odwrócenie trendu i wówczas będziemy tutaj szukali wsparcia na Bitcoinie poniżej. Jest ta analiza oparta na, na kręgach Fibo, którą przedstawiam już od dłuższego czasu. Tutaj te poziomy są wyznaczone z dużym wyprzedzeniem i znajdują się właśnie w takich miejscach, gdzie ta cena nam może reagować. Jeszcze tylko tutaj zmienię ustawienia, żeby nam się to na godzinówce nie pokazywało. Dobrze, a na interwale godzinowym widzimy, że wybiliśmy sześćdziesiąt siedem sto osiemdziesiąt dziewięć, gdzie było wsparcie wyznaczone przeze mnie. Mamy próbę retestu, poniżej mamy sto sześćdziesiąt jeden i widzimy, że cena nam tutaj reaguje. To sto sześćdziesiąt jeden wynika z tego właśnie tutaj mierzenia tego ruchu wzrostowego. Do tego możemy dołożyć mierzenie tego ruchu i widzimy, że tutaj sto sześćdziesiąt jeden też zostało wybite, także najprawdopodobniej będziemy kontynuowali to zejście niżej, a kolejnym poziomem który, jeżeli ten poziom nas nie utrzyma, kolejnym poziomem, który ja mam tutaj zaznaczony, jest właśnie sześćdziesiąt jeden trzysta pięćdziesiąt osiem. Zobaczymy, czy tutaj dotrzemy, czy to będzie szybkie zejście i zejście, czy powoli będziemy się tutaj, e, poruszać w dół. No, w każdym razie na ten moment poziom sześćdziesiąt siedem sto osiemdziesiąt dziewięć jest dla mnie oporem dla ceny. E, przechodząc do, e, tradycyjnych mierzeń, których sobie używamy tutaj na, na wykresach, e, widzimy, że reakcja od wyznaczonej strefy nastąpiła, także tutaj te poziomy zostały dość precyzyjnie wyznaczone, to sześć, siedemdziesiąt jeden dziewięćset siedemdziesiąt dwa trzysta dziewięćdziesiąt trzy i cena nam się zaczęła konsolidować, siedemdziesiąt jeden sto jedenaście. E, mamy też, e, tutaj taką lokalną linię trendu mieliśmy wyznaczoną, którą wybiliśmy i wsparcia, które są tutaj sześćdziesiąt pięć czterysta sześćdziesiąt pięć osiemset trzydzieści są dla mnie istotne w tej chwili. No a najważniejsza jest ta linia trendu, którą tutaj mamy <clears throat> na czterogodzinowym interwale i przetestowanie tutaj, jeżeli nie pojawi się reakcja podażowa, no to myślę, że te okolice tych niższych, niższych mierzeń są jak najbardziej realne, czyli okolice pięćdziesięciu sześciu tysięcy, nawet zejście tutaj w tą zieloną strefę. Niemniej jednak ja tutaj do obserwacji jest ten dołek, który dla mnie jest dołkiem do wybicia i do zebrania tej płynności, która się znajduje poniżej. Na pewno będzie to okazja na rynku na to, żeby wejść, podłączyć się pod ewentualny ruch wzrostowy, także obserwuję, co tutaj się będzie działo. Jedno, na co warto zwrócić uwagę, to widać to dokładniej na interwale jednodniowym. Tutaj przesuniemy może te linie wsparcia lokalne, które mamy. OK. I tutaj chciałem pokazać też, jeżeli byśmy robili korektę A B C, no to to zejście tutaj, podbicie i zejście niżej pięćdziesiąt osiem sześćset osiemdziesiąt osiem. To jest poziom, który możemy mieć taką korektę A B C i tutaj zaliczyć ten poziom. Widzimy, jak dużo płynności jest tutaj. Pod spodem mamy linię wsparcia, także tu będziemy obserwować te poziomy, ale pięćdziesiąt osiem sześćset osiemdziesiąt osiem, gdybyśmy kontynuowali ten ruch spadkowy, to jest to, co się rzuca w oczy na D jeden, że może coś takiego nam się pojawić i zejście w te okolice.
w celu wciągnięcia tej płynności na rynek. Przechodzimy sobie już do Ethereum, to jest interwał jednodniowy. Tutaj mieliśmy podobną sytuację, nawet zejście do tej strefy by wchodziło w grę wtedy na Etherze. Czy tak będzie, zobaczymy. Mamy sto, dwa sześćset trzydzieści osiem. Gdyby ten ruch został tutaj kontynuowany, a Bitcoin dochodziłby do poziomów pięćdziesięciu ośmiu tysięcy pięćdziesięciu siedmiu, no to wówczas tutaj cena powinna się nam znaleźć w tej strefie, którą ma dwa sześćset dwadzieścia dwa, dwa pięćset siedemdziesiąt osiem. Natomiast no, po drodze mamy wsparcia, gdzie możemy zobaczyć odbicie. Widzieliśmy, jak silne odbicie się nam pojawiło tutaj na jednodniówce, przechodząc na czterogodzinowy interwał. Hmm. Tutaj usuniemy, bo to są te take profity, które mieliśmy zrealizowane. Ok, ta strefa była, że usuniemy to wszystko tutaj i zrobimy sobie na czterogodzinówce nowe mierzenia. Strefa podażowa, którą mieliśmy wyznaczoną, no zadziałała. Widzimy, że cena dotarła tutaj w okolice dwa sześćset osiemdziesiąt pięć i kolejne reakcje podażowe. Widzimy formację M, która nam się tu utworzyła i wybicie, zasięg praktycznie został osiągnięty. No ale też warto, warto sobie pomierzyć te poziomy, które nas interesują w tej chwili, no bo jeżeli mamy ten ruch spadkowy kontynuować, widzimy, że poniżej jest zero sześćdziesiąt jeden i to jest taki ważny poziom w tej chwili dla mnie. Do tego możemy dołożyć mierzenia tego, tego ruchu wzrostowego. Widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden nam również tutaj działa na cenę i widzimy te reakcje popytowe, które się pojawiły na, na, na tym poziomie. Niemniej jednak sześćdziesiąt jeden jest niżej. Także ta strefa jest taką strefą lokalną, w której może pojawić się reakcja popytowa i możemy zobaczyć odbicie, tak? Tutaj ceny. Natomiast utrata tego poziomu to jest dla mnie tu zejście w okolice trzysta osiemdziesiąt osiem czy dwieście. To jest następny target po wybiciu tej strefy trzy osiem trzy dwieście i później okolice trzy trzysta. To jest takie lokalne bardziej spojrzenie, natomiast dwa dziewięćset trzydzieści osiem również jest kolejnym poziomem wsparcia, które mamy wyznaczone, natomiast ja bym się skupił w tej chwili na tej strefie, gdzie ta reakcja popytowa może się pojawić. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda na wskaźnikach. R S I już nam zawija, sto R S I. Również utworzyła się dywergencja tutaj na sto R S I na czterogodzinówce, którą warto obserwować. Widzimy, że niższy dołek na R S I, wyższy dołek na, na cenie tutaj, zejście niżej, natomiast R S I mamy wyżej, także to odbicie jak najbardziej tutaj jest realne i może się pojawić. A jeżeli chodzi o kontynuację tego spadku, gdybyśmy mieli faktycznie tam dojść w te okolice dwa sześćset trzydzieści osiem, tam gdzie te strefy mamy powyznaczane, no to wiadomo, że trzeba poszukać miejsca, gdzie jeszcze możemy się podłączyć pod ruch spadkowy i wówczas tutaj zmierzmy sobie ten ostatni, ostatni impuls, to co tutaj się zadziało od wczoraj. Widzimy strefę zero pół, zero, zero sześć i jeden. Tutaj dołożymy jeszcze jedno mierzenie tego ostatniego zejścia, które nam się pojawiło i tutaj widzimy ten klaster zero osiem sześć, zero pół i trzy osiem dwa, zero sześćdziesiąt jeden. To są takie poziomy, które ja na pewno będę obserwował pod kątem ewentualnego zagrania pozycji krótkiej tutaj. Na trzy cztery cztery trzy jest to bardzo ważny poziom oporu i kolejny poziom, który tutaj widać na, na wykresie, jest poziom trzy cztery osiem sześć. <clears throat> Gdybyśmy tutaj dochodzili do tych poziomów, jeszcze jedno mierzenie, które całego tego ruchu spadkowego od szczytu do tego dołka, no też tutaj się potwierdza ten poziom, także ja będę obserwował te dwa poziomy dla siebie jako ewentualne miejsce, gdzie możemy odbić z tej strefy i zejście wówczas niżej jako kolejny, kolejny ruch spadkowy. Także tak to widzę na Bitcoinie i na Ethereum. Ta reakcja podażowa nam się pojawiła z wyznaczonego poziomu. Tutaj również wchodziliśmy w longi teraz, natomiast no, do obserwacji, czy ten dołek to był faktycznie dołek przed kontynuacją tego ruchu wzrostowego, czy też jeszcze te niższe poziomy zostaną zaliczone i ten dołek zostanie wybity. Poziomy mamy wyznaczone trzysta osiemdziesiąt dziewięć, trzy trzysta trzydzieści cztery i trzy sto dwa. Na spadki trzy cztery osiem sześć, trzy cztery cztery trzy. To są miejsca, w których ja osobiście będę szukał wejścia w pozycję na rynku futures. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to moje spojrzenie na rynek. No i widzimy, że cały rynek jest na czerwono dzisiaj, tak? Ta korekta jest na pewno potrzebna, rynek był bardzo rozpędzony. Na Doge'u mamy nawet dziewięć procent tutaj spadków. Ja sobie pozwolę pokazać jeszcze, mieliśmy wyznaczoną strefę prospadkową. Ta reakcja się pojawiła. Tego Dogecoina jeszcze może zrobimy sobie do końca analizę, gdzie tutaj można by ewentualnie upatrywać się miejsca do wejścia i te miejsca do wejścia widzimy, że one są trochę niżej tutaj. Te, na te szczyty warto też zwrócić uwagę. Jesteśmy obecnie na wsparciu, znaczy wybijamy trzy osiem dwa, warto też jeszcze dodać sobie mierzenie tutaj tego ostatniego impulsu, który nam się pojawił. Mieliśmy niższy szczyt, podobna sytuacja jak na Bitcoinie, także tutaj też mamy niższy szczyt i zejście, wybicie dołka i tutaj ten poziom, dla mnie jest to taki poziom, gdzie będę się przyglądał ewentualnym dalszym zagraniom pozycji długiej pod kontynuację tego, tego obecnego ruchu wzrostowego, tak? Natomiast opory dla ceny, no najważniejszym oporem tutaj jest w tej chwili ten, ten poziom, ta czerwona strefa, którą mamy wyznaczoną. <clears throat> Niemniej jednak lokalnie patrząc, mierząc cały ruch spadkowy, no tutaj poziomy również przychodzą nam trzy osiem dwa. Jeszcze zmierzmy to ostatnie zejście na czterogodzinówce, które tutaj mieliśmy. I zobaczmy, co tutaj nam się pojawia. Również poziom trzy osiem dwa zero sześćdziesiąt jeden i to jest taki poziom kluczowy dla mnie, jeżeli chodzi o wybicie. <clears throat> Gdybyśmy wybijali ten poziom, no to wówczas tutaj zero sześćdziesiąt jeden i zero pół osiem osiem sześć. Te poziomy będę obserwował, niemniej jednak na ten moment to jest taki kluczowe miejsce, w którym możemy zobaczyć reakcję podażową i kontynuację tego zejścia do tych poziomów. Tak to wygląda z mojej strony, jeżeli chodzi o Dogecoina. Kolejnym e, walorem będzie link i tutaj również mamy wyznaczone strefy i poziomy wsparcia. Tutaj szesnaście osiemset siedemdziesiąt jak najbardziej realne. E, przetestowanie tych dołków, wybicie osiem osiem sześć ważna strefa, jeżeli byśmy ją wybijali, no to zejście w okolice piętnastu mm, może się pojawić. Natomiast no tutaj jest do obserwacji to, co, to, co będzie się działo. Widzimy, że te wolumeny podażowe w dalszym ciągu są dość silne. Pojawił się popyt tutaj na tym, ale został on przykryty natychmiast przez, przez podaż. Także ja obserwuję szesnaście osiemset siedemdziesiąt, szesnaście siedemset dwadzieścia osiem dla siebie pod, e, jako pierwsze takie mocniejsze wsparcie. <clears throat> Jeszcze siedemnaście dwieście czterdzieści jeden na poziom tutaj widzimy, a płynność do zebrania z rynku tutaj właśnie pod tym dołkiem, czyli szesnaście sto pięćdziesiąt sześć na linku. Litecoin również zalicza korektę. E, tutaj na Litecoinie mieliśmy wyznaczony target sto dwanaście osiemset osiemdziesiąt, sto dwanaście osiemdziesiąt osiem. On został zaliczony w punkt. Widzimy zejście korekcyjne. E, tutaj możemy usunąć te mierzenia i zróbmy sobie porządek na wykresie. Te poziomy też pousuwamy, zaraz sobie wyznaczymy, dokąd te spadki mogą nas doprowadzić. <clears throat> Poziom sto dwanaście osiemdziesiąt osiem zaliczony w punkt, tak? Wyżej mamy A T H z zeszłego roku, z, z halvingu, także no tutaj ta korekta jak najbardziej jest na miejscu, natomiast mierząc sobie tutaj mamy ten poziom zero pół, widzimy reakcję na tym szczycie, ona się już pojawiła, także tutaj nie ma co gdybać co dalej, a dokładając kolejne mierzenie mamy zero pół, sto sześćdziesiąt jeden, to jest to, co nas trzyma w tej chwili przed kontynuacją tego ruchu spadkowego, natomiast utrata tych poziomów będzie jakąś tam okazją do zakupienia poniżej, tutaj w tych, w, w okolicach dziewięćdziesięciu dolarów, gdzie mamy zero sześćdziesiąt jeden całego ruchu, <clears throat> całego ruchu tego tutaj wzrostowego. Jeszcze jedno mierzenie możemy tutaj dołożyć od tego dolnego cienia od siedemdziesięciu dolarów do tego poziomu widzimy zero pół na tym poziomie, także bardzo mocny poziom dziewięćdziesiąt siedem sześć i tutaj jak najbardziej możemy zobaczyć reakcję popytową i kontynuację tego ruchu wzrostowego. <clears throat> Na co należy zwrócić jeszcze uwagę? Na to, że Tu w całym tym ruchu wzrostowym, jak sobie popatrzymy na czterogodzinówce od poziomu sześćdziesięciu dziewięciu, tutaj jest zasięg największej korekty, tak? I e, tutaj ten zasięg korekty, gdybyśmy sobie go zaznaczyli, największa korekta prowadząca nam ruch wzrostowy, zobaczcie, ona wypada w okolicach osiemdziesięciu czterech, także no, jest też taka możliwość, że będziemy właśnie robić ten zasięg tej korekty na Litecoinie. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. No a gdybyśmy kontynuowali ten ruch wzrostowy, to kolejnym targetem jest dla mnie sto dwadzieścia jeden czterdzieści siedem na Litecoinie. A w tym momencie te poziomy, które mamy tutaj wyznaczone, jak najbardziej są realne do zaliczenia. zero sześćdziesiąt jeden jest poniżej całego ruchu wzrostowego na zasięgu korekty osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt jeden. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj z rynku kryptowalut. Do usłyszenia na kolejnej aktualizacji. Cześć.